Nie no, na ósemkę. O, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Ej, ej, wychyl, wychyl, wychyl.
Nie, nie.
<laughs> Siema Krzysiu, Misiu, cześć.
Ale pamiętam, że lepiej kopało ten transformator niż bateria dziewięć woltowa, więc...
<laughs>
<laughs> Albo jak się torów dotknęło językiem.
To już dużo, dużo, to już, to już dużo wiemy teraz, tą, dowiedzieliśmy się sporo.
<laughs> Dlatego do elektryka poszedłem, nie?
Przy okazji. No będzie, no, oczywiście. Linka.
Dlatego wy, wyjaśniło ci moje zachowanie, tak?
Siema Dargen.
Już wiesz dlaczego.
A, trochę się wyjaśniło.
Miałem, miałem ten... Lobotomię za dzieckiem, <laughs> jak dzieckiem.
<laughs> Kurwa, elektro, elektro, elektrowstrząsy, nie?
Autolobotomię zrobiłem sobie. Tak.
Jak miał zatwardzenie, to mama go podłączała do kolejki Piko, żeby się wysrał. Proszę cię.
O, widzę, już się alkoholowa moc włączyła, nieśmiertelność.
Proszę cię to. Patrz, widziałeś to? Nawet nie strzelił, nawet... Okej, dobra. Dobra, cofam to.
Kto jest lepszym cycekiem?
Cofam, nie, dobra, cofam to.
Kto jest lepszym <laughs> cycekiem?
Co? Cofam to. Spokojnie. Z potworem pod łóżka jest jak z wujkiem, który się do ciebie dobiera, nie? Boisz się tylko za pierwszym razem, co? Wow. To nie było najgorzej. Ktoś coś strzelił? Nie? Nikt? Mhm.
Ja strzelam.
Oh my god, nie w tą ulicę wjechałem! Nie w tą ulicę chciałem wjechać! Jesus! To nie w tą ulicę!
Jednokierunkowa się okazała.
Boże, chciałem w tą wjechać ulicę, a nie w tamtą. I wyjechałem pod jakieś pięć czołgów. Matko bo...
Ty może nie graj.
Ale jadę zadowolony przed siebie, super, nie?
Ty może nie graj, ty.
I się... sk- O Boże. Dobra, włączyłem losowanie. Wpisujecie wykrzyknik T K S, spacja, jeżeli chcecie kupić losów, jeden los kosztuje pięć wiaderek. Udział w losowaniu mogą wziąć wszyscy.
O, Vicario do mnie zaczął pisać, to jakaś nowość. Dla mnie to
Nie.
Powiem ci...
Galo, bo no dzięki.
Powiem ci, że kiedyś jak mówiłem tą formułkę, to ledwo mi się udawało na jednym, na jednym wdechu ją powiedzieć. Teraz mogę dwa razy na jednym wdechu. Zupełnie odwrotnie niż z seksem. Kiedyś mogłem dwa razy, a teraz maksymalnie jeden niestety, więc... Dupa.
Mogłeś dwa razy seks w, na jednym wdechu zrobić?
<laughs> No.
To dobry byłeś.
Stary. Teraz tylko je, teraz tylko raz.
To szybki, no.
Zobacz jak.
Zobacz jak. Tych jakby zaświecili, to może by coś z tego było jeszcze. To mam pewien plan. Głupi, bo głupi. Idiotyczny wręcz.
Czy treść, poda czy treść podania do klanu jest istotna? John, powiedz mi, czy treść podania do klanu jest istotna? To jest kluczo...
Powiem więcej, jest nawet, kurczę, pierwszorzędna.
kluczowa. Kluczowa jest. <clears throat> Jeżeli mamy dwóch takich samych kandydatów, jeden się postarał, a drugi nie, to wiadomo, że przyjmujemy tego, kto zapłacił.
Mhm.
Dokładnie. Zezwierzęcić czy nie? Zezwierzęcę. Próbujemy. Zamknę oczy i przejadę. Nic mi się nie stanie. Uwaga. Przejechałem. Można, można. Jako cecek powinieneś coś reprezentować. No. Rychu P jako znana osoba też powinna coś reprezentować, a reprezentował biedę, kurwa, więc nie osądzaj mnie, dobrze? Boże. No idziemy jeszcze na ósemki zarabiać, a to wieżę, a taka droga, nie wiedziałem.
Ale słuchajcie, to ja znam gościa, ja znam gościa, który wybadał I S A cztery i długo grał na stokowym dziale i się zastanawiał, czemu nie potrafi przebić, nie?
Mój Boże. Co za bot. A. Ale wiesz, to nie jest Mikiego pierwsza akcja taka, bo jak zaczął grać w World of Warships, to mówił, że jest taki zajebisty. Przez kilkanaście gier już zdążył zagrać i mu wtedy uświadomiliśmy go, że tam na początku grasz z botami, sobie trzeba przestawić, żeby z ludźmi grać, nie? Ja mu się wydawało, że jest zajebisty. <laughs> Z jakim składnikiem byłaby pizza Tomzet? Myślę, że z żalem, złoś złośliwością, bólem i na pewno z czerstwym ciastem, tak, na, na takim grubym, czerstwym cieście.
Bólem. Na pewno byłaby z czerstwym ciastem.
I byłaby na pewno polana słonymi łzami. Dzień dobry. Ej, może zrobimy sobie... Właśnie, ej, może zrobimy sobie team do Familiady. Chudy na przykład. Chudy, byś poszedł do Familiady?
Ja czy bym poszedł do Familiady?
No.
Mogę iść, ale tylko jako głowa rodziny.
Kurwa. No dobra, Jo- Johna byśmy sobie wzięli też na przykład. John jest taki wyszczekany chłopak, to by się nadał. Parym chciałbyś do tego, a nie, bo ty musiałbyś ten, z Czech przyjeżdżać. To z zagrania, Gramanicy.
Co, gorszy jestem dlatego?
Sia metalów.
Parim, wiesz czemu Parim nie mógłby pójść do, do Familiady z nami?
<clears throat> A coś mi przerywa. No.
No.
Bo jakby Karol Strasburger zadał, zadał pytanie, to Parim by unikał odpowiedzi.
Sia metal. <laughs> Powiedziałby, że nie wiem, albo nie mogę powiedzieć.
<laughs> Że nie może na razie powiedzieć.
<laughs> Nie.
Więcej niż jedno zwierzę to, wiesz co, nie mogę teraz ci odpowiedzieć na to pytanie, ale powiem wam, że coś się święci.
Nie. <laughs>
W sumie, w sumie jakby nie patrzeć, to tak by mogło być.
Wiesz co to jest serdak?
Nie wiem.
Nie wiesz co to jest serdak, kurwa?
Durszlak, durszlak, wiem co to jest.
Nie wiem.
Durszlak, ja pierdolę. Durszlak, durszlak to nie, to nie jest nawet blisko serdaka.
Durszlak?
A ty co to jest serdak? No wytłumaczcie.
Nie wiem, co jest.
Błagam. Dobrze, to mi przez trzynaście lat nic nie stanęło?
Serdak to jakieś, to jakieś rosyjskie ten sztućce?
<laughs> Tak.
Taki sweter bez rękawów, no właśnie.
Kamizelka?
No właśnie, to jest serdak.
Bez rękawnik?
Bezrękawnik się u mnie
Bez
Ser...
nazywa.
rękawnik to też mi się tak nazywa.
To jest serdak, kurwa, nie bezrękawnik.
On chyba na, <laughs> chyba na Ostrowcu, kurwa.
To po polsku tam. Bezrękawnik, kurwa, no. O Boże. To tak jakbyś miał, nie wiem, masz stół. Jak się nazywa ta góra od stołu? Blat. A to tak jakbyś tobie nazywał beznogownik, kurwa. No to bez sensu jest w ogóle, no błagam cię.
Się przyjebał.
Bądźmy poważni, kurwa, to ma swoją nazwę, a nie bezrękawnik, kurwa.
Pojebany, pojebany ten Ostrowiec.
To beznogownik, to nie, po prostu blat.
Dobra, bo zaraz gwarą tu za ci wyjadę i...
Jesus. There's something inside you. Hey, Richard. There's something inside you. That's my dick. What? Who said this? Teraz patrzymy, patrzymy. Obiekt czterysta trzydzieści, zero damage'u, czterdzieści kapa. Su sto jeden, zero damage'u, osiemnaście kapa. Super Pershing, zero damage'u, dwadzieścia trzy kapa. Emil tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt jeden, zero damage'u, dziewiętnaście kapa. Dziękuję, dobranoc, kurwa, nie mam więcej pytań. Po prostu.
I te, teraz do każdego napisz i podziękuj, bo dzięki, bo oni wygrali ci bitwę.
World of Tanks dwa tysiące dziewiętnaście, nie? Witamy.
Five minutes later.
Misję robię. Ta, wszyscy kurwa misje, tak. I kapujesz, bo na misję na kapowanie masz. Dobra, wiesz co? Come on. Ja znam te wasze tłumaczenia. Kapuję, bo mam misję na kapowanie, gram artą, bo, bo robię misję, a nie dlatego, że lubię w dupę. <clears throat> Co? Kto to powiedział? <laughs> O, sprawdza mi teraz na koncie i się wyda, nie? Teraz. <laughs> O Boże, wszedł na konto, cicho. <laughs> Pojazdy, o już.
No taki chuj wbiłeś, wiedziałem, <laughs> kurwa, że ściemniasz.
<laughs>
A ja znam tych ludzi z Sosnowca Świętokrzyskiego, żeby im nie ufać.
Ale jaki był, ale jaki był spięty, nie?
Trzeba sprawdzić najpierw tutaj.
<laughs> Jak, <laughs> jak mu puściło, jak się okazało, że nie ma.
Ej, jebany. <laughs> E, kurwa.
Mój Boże.
Mongo.
<laughs>
Nie.
Mm, nom, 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 nom. Jakie pyszne rodzynki. Jeszcze sobie ze dwa zjem. Ale zostawię sobie na później. Nie, nie zjem wszystkich, jak mi się zachciało rodzynek. A teraz, ponieważ rodzynki trzeba czymś popić, mam tu kurwa majonez, najlepszy na świecie. Cała nówka sztuka jeszcze kurwa nierozpieczętowany jest ten majonez. Nierozpieczętowany jest ten majonez. Jest kurwa nowy kupiony, bo się skończył poprzedni, bo go zeżarliśmy. Po prostu był taki kurwa dobry niesamowicie. Ledwo go doniosłem do domu tamten poprzedni. Patrzcie, o. Tak. Otwiera się.
Bierzesz łyżkę. Bierzesz sobie, kurwa, bierzesz sobie trochę majonezu. Mmm. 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 Mm. Ja sobie trochę jeszcze, jeszcze sobie trochę wezmę. Mmm. Najlepszy majonez na świecie. Kielecki i kurwa rodzynki do tego. Majonez i rodzynki. Dziękuję, dobranoc. Ile was, ładują wasze jagody?
Dwadzieścia i pół.
Sześć i pół? O kurwa. Dobra, sorry. Przepraszam. Przepraszam. Ej, przepraszam, że się śmieję z Multiego. Śmieję się dlatego, że jestem starym człowiekiem. Bez perspektyw i mu zazdroszczę, że ma większy kanał i więcej widzów ode mnie.